Pozwolę zadać sobie ostatnie pytanie. Jakiś czas temu przeczytałem takie bardzo mądre zdanie, moim zdaniem, że artysta na scenie nie ma tożsamości politycznej. Co pani o tym sądzi?
Też tak twierdzę, że w ogóle artysta, nie każdy ma prawo mieć poglądy takie, jakie ma. Natomiast ja osobiście nie interesuję się polityką, wbrew pozorom. Znam tylko takie postacie, które często się wyświetlają w mediach gdzieś tam. Nie znam nawet wszystkich ministrów, bardzo przepraszam. Ale po prostu jest to nie mój świat. Tam jest za dużo agresji, za dużo... No i dla mnie świat wygląda inaczej, inaczej na niego patrzę, więc jak gdyby od polityki trzymam się z daleka.
Takie moje spostrzeżenie, że jak artysta zaczyna wchodzić w ten świat, to też trochę staje się agresywny. Co pani o tym sądzi?
To już zależy od tego, jaki kto jest. No to już zależy od tego, jaki kto jest. No, jeśli ktoś ma w sobie agresję, nawet ukrytą, to zawsze jak znajdzie się w środowisku pełnym agresji, to pierwsze, co wyjdzie z jego serca, to właśnie agresja. Więc trzeba bardzo dużo pracować nad sobą, żeby w agresywnym środowisku zachować jednak spokój ducha i czyste serce. I to na pewno jest trudne, ale jest to możliwe.
Dziękuję bardzo za rozmowę i życzę miłego wieczoru.
Proszę bardzo. Wzajemnie, dziękuję bardzo.